Cześć, zapraszam Was do kolejnej lekcji z serii Niemiecki w podróży. Dzisiaj zaczniemy od słówka peron. Peron to der Bahnsteig. A jak powiedzieć, z którego peronu odjeżdża mój pociąg, albo jak zrozumieć zdanie Twój pociąg odjeżdża z jakiegoś peronu? No właśnie, możemy usłyszeć na przykład Dein Zug fährt vom Bahnsteig zwei ab, czyli Twój pociąg odjeżdża z peronu drugiego. Ale na dworcu poza peronami mamy jeszcze tory. Tor to das Gleis. I jeżeli chcemy powiedzieć, że pociąg odjeżdża z jakiegoś toru, to powiemy Der Zug nach Bremen fährt von Gleis drei ab, czyli pociąg do Bremy odjeżdża z toru trzeciego. Internet, sieć to nieodłączna część w tej chwili naszego życia. Internet, dostęp do internetu możemy otrzymać zarówno w restauracji, jak i w hotelu. Internet, sieć to das Netz. Ale jak zapytać, jak mogę się podłączyć do sieci, do internetu? Powiemy, wie kann ich mich ans Netz anschließen, czyli jak mogę podłączyć się do sieci, do internetu. I to wszystko w naszej dzisiejszej lekcji serii Niemiecki w podróży. Do zobaczenia w kolejnej.